Dzień dobry, panny. Przed chwilą przetasowałam starannie karty, przełożyłam je i wybiorę dla Was na styczeń cztery energie, które będą towarzyszyły Was, poprowadzą Was przez ten miesiąc, przez tą połowę miesiąca jeszcze. Wyciągniemy energię. To, co na myśli. Sąd ostateczny. To, co na emocjach. Trzy buławy. Na działaniach. Koło fortuny. No i taki wynik ostateczny 10 denarów. Fajnie, zobaczymy. Dobiorę jeszcze kartę 10 denarów, tak? W jaki sposób, tak? No myślę, że tu już nam koło fortuny o tym mówi, więc dobierzemy kartę do 10 denarów. 10 buław. No piękna, dwie karty. No zobaczymy, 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 moja droga panno, tak? Bo tu wylosowałam dla Was kartę Sąd Ostateczny. Proszę bardzo. Przepiękną kartę, Triumf, tak? Kartę Triumfu. Ale za nią mamy trzy buławy. A więc Ty zatriumfujesz, ale musisz wyruszyć w taką drogę, wiecie? Ta karta oznacza, te trzy buławy oznaczają takie solidne podstawy do działania, takie jakieś solidne podstawy do działania. Ty musisz sobie, droga Panno, zweryfikować, jakie masz podstawy do działania, tak? Jakie masz podstawy do działania, jakie są perspektywy, tak? Na przyszłość, tak? Żeby osiągnąć ten triumf, bo tu masz na myśli, to jest taki sąd ostateczny, taka ocena, tak? Taka ocena właśnie tak jakby Twoich działań, tak? Twoich wyborów. Tak mi się to kojarzy. Ty musisz pogodzić się z przeszłością. Mam nadzieję, że już pogodziłeś się z przeszłością i właśnie wyruszasz w tą drogę, czy tą wewnętrzną, czy tą prawdziwą taką drogę, tak? Bo też to jest taka podróż, ale to jest też taka dojrzałość. Ta karta też oznacza taką dojrzałość i wyznaczenie sobie takiego celu życiowego, do którego Ty dążysz, tak? Do którego Ty dążysz i Ty wyruszasz po ten cel. Ty wyruszasz. I teraz tutaj mamy kartę koła fortuny, tak? Mamy koło fortuny.
Przepiękną kartę. I ta karta losu decyduje o tym, tak? Mówi nam o tym, zobaczcie, jak ona jest piękna. Mówi nam o Twoich wyborach, tak? Mówi nam o tym, że na niektóre sprawy my mamy wpływ, tak? Na niektóre sprawy my mamy wpływ, ale na niektóre sprawy nie mamy wpływu. I tak jakby to, co dzieje się na zewnątrz, to, co dzieje się dookoła, tak? Będzie zależało od Twoich decyzji, będzie zależało od Twoich wyborów, bo Ty, moja droga panno, musisz dokonać takich wyborów, <laughs> powinnaś dokonać takich wyborów, żeby ten efekt końcowy był 10 denarów, tak? Żyj w dobrobycie, 10 denarów i podziękuj sobie, i podziękuj sobie. Więc Ty, moja droga, musisz przeanalizować, podsumować, ocenić, tak? Ocenić to, te swoje działania, te swoje postępowanie, swoje decyzje podjęte, tak? To, w jaką drogę wyruszasz po sukces, tak? Czy wyruszasz w tą drogę po sukces, tak? I tu musisz zadecydować, to jest koło losu, ale w większości my decydujemy o tym, co w naszym życiu się dzieje. To my dokonujemy wyborów. To Ty musisz przeanalizować te wszystkie swoje wybory, wypisać wszystkie za i przeciw, tak? Które doprowadzą Cię do dobrobytu i żebyś mogła podziękować sobie, tak? Żebyś mogła podziękować sobie. No, bo 10 buław to takie spełnienie trudnego zadania i ty właśnie wyznaczyłaś sobie jakiś cel, tak? Wyruszasz w drogę, wyznaczyłaś sobie jakiś cel i wyruszasz w drogę, tak? Oceniłaś jakąś sytuację, zatriumfowałaś nad samą sobą, wiesz, bo podjęłaś tą decyzję do działania jednak. Ale też to jest po tym działaniu taka, tak? Podziękuj sobie, też taka potrzeba troszeczkę już wypoczynku, bo to już jest takie troszeczkę przeciążenie tym sukcesem, wiesz, tymi obowiązkami, być może odpowiedzialnością za coś lub być może za kogoś, tak? To jest właśnie to. A ta dziesiątka denarów to jest ta Twoja nagroda, tak? Żyj w dobrobycie. To jest taka stabilizacja materialna i rodzinna. Właśnie czas na wprowadzenie takich zmian w rodzinie, ale przede wszystkim stabilizacja, tak? Żyj w dobrobycie, bo Ty ciężko pracowałaś na to i jesteś już troszeczkę przeciążona. Podziękuj sobie za ten trud, podziękuj sobie za wszystko, co osiągnęłaś, ale odpocznij, tak? Ale odpocznij, tak? Bo żeby dotrzeć do tej dziesiąteczki denarów, kochani, To naprawdę <laughs> jesteśmy już zmęczeni, tak? Jesteśmy zmęczeni, ale podziękujmy sobie za ten trud. Podziękujmy sobie za ten trud. Zobaczymy, jak Michał Archanioł podsumuje to czytanie dla nas, dla Was, drogie panny. Zobaczymy, wylosuję dla Was modlitwę do Michała Archanioła. Tak? Twój dom jest chroniony przez anioły. Przepiękna karta. Twój dom jest chroniony przez anioły, tak? Archaniele Michale, dziękuję, że strzeżesz mego domu i jego mieszkańców. Proszę Cię, abyś wysłał anielskich strażników do wszystkich okien i drzwi, aby strzegli ich bezpieczeństwa. Dziękuję za czuwanie nad moimi finansami. No przepiękne, dziesiątka denarów i Michał Archanioł to podsumował. Zobaczcie, no przepiękne. Dziękuję za czuwanie nad moimi finansami. Fajne, fajne przesłanie. No i jeszcze oczywiście słowa mocy, afirmacja dla panny. Dla panny. Wyciągam afirmację dla panny na styczeń, tak? Dobrze. Ufam procesowi przemiany, w którym teraz jestem. Ufam procesowi przemiany, w którym teraz jestem. Tak, dokładnie. Tu została jakaś ocena, jakiś taki osąd, sukces, tak? Bo to jest takie nowe zmartwychwstanie, nowe pójście w tą drogę. Wyruszyłaś w tą drogę, postawiłaś sobie cel. Mam nadzieję, że dokonasz dobrych wyborów, bo koło losu mówi nam o takim przeznaczeniu losu, to co dla nas, ale dla Ciebie widzę dobre tutaj, fajne energie, bo dziesiątka denarów, tak jak powiedziałam, mówi o takim sukcesie, tak, materialnym, a dziesiątka buław mówi o tym, żebyś sobie podziękował za ten trud, który włożyłaś w to, żeby te 10 denarów dotrzeć do nich, tak, osiągnąć ten sukces taki, tak, żeby żyć w takim dobrobycie, żeby żyć w takim spełnieniu. I podziękuj sobie za to, ale odpocznij, tak, bo to już jest przeciążenie tym wszystkim, więc w styczniu odpoczywamy, tak, odpoczywamy, droga Panno. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego czytania. Życzę wszystkiego dobrego w tym nowym roku 2022, spełnienia, postawienia sobie tego celu, wyruszenia w tą drogę i życia w pełni, tak? Życia w pełni. Życie w dobrobycie. To myślę, że to nie znaczy tylko, że to są finanse, to też są przyjaciele, to też jest fajna praca, także to jest ten dobrobyt, ten cały całokształt, tak? Więc życzę Ci tego, droga Panno, i dziękuję, do usłyszenia.